Kaczyński chciał dokładnie ograniczenia prawa kobiet do aborcji, a nie chciał tego zrobić własnymi rękoma. Trzeba zawsze reagować. Widzimy przemoc, reagujmy. Widzimy niesprawiedliwość, reagujmy. Nie bójmy się tego. Jak my nie zareagujemy, to może być tak, że nikt nie zareaguje.
Strefa Polityczek. Zapraszam na nowy program w News 24. Anna Lerczak.
Jakbyśmy wszyscy zajmujący się polityką nie mieli czasu na swoje hobby i rodzinę, to bylibyśmy nieszczęśliwymi gośćmi z kotem.
Witam Państwa serdecznie w Strefie Polityczek. Dziś naszą gościnią będzie ikona walki o prawa kobiet w Polsce Barbara Nowacka. Posłanka, działaczka społeczna i polityczna, feministka, z wykształcenia informatyczka, przewodnicząca ugrupowania Inicjatywa Polska, wiceprzewodnicząca Koalicji Obywatelskiej. Zapraszam Państwa serdecznie na to spotkanie. Namawiałaby Pani te, które kobiety, dziewczyny, które jeszcze nie są zaangażowane, które może mówią, no nic nie dały te protesty, wyszli ci ludzie, ale nic się nie zmieniło, w sumie jest tak samo, to właściwie ja się zajmę czymś innym.
Nie, po pierwsze jest jeszcze gorzej, po drugie wszystko się zmieniło. My jesteśmy inne. Inne są dziewczyny. Nie boją się wykrzyczeć o swoje prawa, mają złe doświadczenia z opresyjnym państwem, mają bardzo dobre doświadczenia ze wspólnotą. I wiedzą, że mogą polegać na inne dziewczyny, bo ja widziałam, jak broniły się przed atakami, jak potrafiły stanąć, zrobić nagle łańcuch z kobiet i zablokować wyciąganie jednej czy drugiej przez policję. Jak, no kurczę, jak mi koleżanki <laughs> udzieliły wsparcia, jak dostałam tym gazem w twarz, to koleżanka mnie odprowadziła do domu. I to dziewczyny po prostu wiedzą. I to nie jest tylko przypadek wielkich miast, to są małe miejscowości, gdzie przez te protesty powstały takie więzi, że te dziewczyny potem razem skrzyknęły się i w parę sekund pomogły uchodźcom.
Dobrze słyszeć, że to trwa. Że to przeszłyśmy może do partyzantki, ale działamy.
Trwa, trwa. Ale jesteśmy znacznie silniejsi. Dużo dziewczyn wie, że po prostu muszą się włączyć. I fajne jest też to, że tych kobiet pojawiło się bardzo dużo młodych i to zmieniło kilka rzeczy. Po pierwsze, że przestali wszyscy gręczyć, a to młode pokolenie jest takie bierne. No hello, widzieliście je wszyscy. Są chętne do włączenia się, tylko trzeba je zagospodarować. A trzecia rzecz to już z perspektywy stricte politycznej. Na te protesty wychodziły tłumy młodych kobiet. Tam były też córki bardzo wielu, ale często konserwatywnych mężczyzn. I jak im to zmieniło punkt patrzenia, jak widzieli swoją córkę na proteście, jak się martwili, jak szli czasami. To iluż mi kolegów opowiadało, że oni byli sceptyczni co do protestów, nigdy nie byli zwolennikami bardzo liberalnego prawa, no ale jak widzieli swoją córkę, dziewczyny zaczęli chodzić na te protesty, oni rozumieją, że to po prostu jest kwestia wolności kobiet, że to jest kwestia decydowania o sobie i Nigdy by nie zagłosowali tak, jak im się zdarzało. I to jest super. Znaczy to, co zrobiły te dziewczyny młode, to wielka sprawa. Wielka.
O co jeszcze pani uważa, że warto walczyć w polityce? Po co pani tam jest?
Bo chciałabym, żeby kolejne pokolenie kobiet miało równe szanse i równe prawa. Żeby moja córka była bezpieczna, żeby mój syn był bezpieczny. Bez względu na to, jakich wyborów dokonają. Ale patrzę bardziej przez ten pryzmat życia kobiety, która może być super wykształcona, a potem zarabia mniej. Której jak grozi przemoc domowa, bardzo często mało kto pomaga, a państwo nie pomaga, bo nie jest dobrze przygotowane, przeszkolone, gdzie to nawet nie wynika pewno ze złej woli ludzi, tylko z braku takiej systemowej ochrony kobiet. No jak prezes rządzącej partii opowiada, że kobiety mają mniej dzieci, bo nie rodzą dzieci, bo dają w szyję, ja pomijam, że to jest faktycznie medyczna bzdura roku, dostał chyba za to jakąś nagrodę dla największego ignoranta, ale to jest po prostu bardzo szkodliwe i niebezpieczne i pokazujące, jak on, który kształtuje w tej chwili jeszcze prawo, buduje też świadomość swoją i wielu innych, jak postrzegana jest kobieta. Proszę sobie przypomnieć, parę lat temu był pomysł, żeby w uproszczeniu pierwsze pobicie nie było liczone za przemoc domową. Miało to być zgodne z prawem, są przepisy wprost wzięte z prawodawstwa Rosji Putina. Ci wszyscy fanatycy siedzieli w ministerstwach różnych i tworzyli prawo. I te wszystkie ultraprawicowe sekty miały znaczący wpływ na to, jak kształtowane było polskie prawo. Przecież tacy ludzie byli w ministerstwach, na eksponowanych stanowiskach, doradcami. I to dopiero przeraża, jak obecna władza dopuściła pełen fanatyzm dla czysto politycznych celów. No przecież te protesty nie wzięły się znikąd. No to <laughs> wzięły się z wyroku pseudotrybunału. A pseudotrybunał wydał taki wyrok, jaki wydał, dlatego że Kaczyński chciał dokładnie ograniczenia prawa kobiet do aborcji, a nie chciał tego zrobić własnymi rękoma. Chciał gdzieś przerzucić winę, bo się bał, że będą protesty pod Sejmem albo pod jego domem. No to mu mogę zagwarantować, że wszyscy wiemy, kto jest winny i odpowiedzialny. I po to tam jestem, żeby mieć kiedyś taką szansę pomyśleć, że zapewniłam bezpieczeństwo mojej córce, mojej wnuczce, moim koleżankom, przyjaciółkom, bo można to zrobić. Zmieniając po prostu prawo krok po kroku i mentalność krok po kroku, ale to trzeba zmieniać równocześnie. Nie da się zmienić mentalności, tak jak dzisiaj mamy zmienioną mentalność wielu kobiet i restrykcyjne prawo. I rządzących, którzy próbują jakby odwrócić mentalność. Trzeba dać szansę też nadgonić prawo mentalności, mentalności prawo.
A co może zrobić zwykła kobieta dziś? Czy mężczyzna? Bo nie wiem, może są, mam nadzieję, są też dokładnie.
Są mężczyźni, którzy wiedzą, dlaczego ważne są prawa kobiet. Co może zrobić?
Co może zrobić dziś, w najbliższym czasie, żeby O to bezpieczeństwo, o którym Pani mówiła, o to walczyć, bo nie wszystkie zostaniemy aktywistkami, nie wszystkie wejdziemy do polityki, bo po prostu
Ale po pierwsze, wszystkie pójdziemy na wybory i zagłosujemy na tych, którzy są za prawami kobiet. Jak ktoś ma trochę więcej czasu, to niech przyjdzie przypilnować tych wyborów. A włączy się w taki czynny proces obserwacji wyborczej, kontroli, jak przebiegają głosowania. Jak ma jeszcze więcej czasu, to niech wesprze w kampanii, znajdzie najfajniejszą kandydatkę na posłankę w okolicy i niech po prostu opowie, hej, chcę ci pomóc. To będzie super. A jak ma jeszcze, jeszcze więcej czasu i chce zacząć już, to jest tyle czasami drobnych rzeczy do zrobienia. A poza wszystkim trzeba zawsze reagować. Widzimy przemoc, reagujmy. Widzimy niesprawiedliwość, reagujmy. Nie bójmy się tego. Jak my nie zareagujemy, to może być tak, że nikt nie zareaguje. Jak ktoś szarpie dziecko na ulicy, zareaguj. Jak widzisz, że ktoś zachowuje się w sposób nieuczciwy, zareaguj. To nie jest wielki aktywizm. To jest, wydawałoby się, ludzka przyzwoitość. Jak czasami widziałam taką właśnie ciszę i bierność, to złości. I to trzeba zmienić. I to musimy zmienić w sobie. Nie ma się czego bać. <laughs>
jakby były same kobiety w polityce, to byłoby lepiej?
To też nie byłoby dobrze. Nie, dlatego że potrzebna jest różnorodność, że my mamy nawet inne doświadczenia, inną wiedzę, inne spojrzenia.
Nie byłoby, nie?
To żaden parlament, który jest homogeniczny, czyli by się składał na przykład z samych młodych ludzi, to nie byłby dobry, albo z samych starych. To akurat się dzieje i też wiemy, że nie jest najlepsze. Ale musi być różnorodny, muszą być reprezentowane i kobiety, które są z terenów wiejskich i muszą być reprezentowani wielkomiejscy krawaciarze. No, jakby ta różnorodność jest potrzebna. Inne spojrzenia. Przecież bardzo mało mężczyzn będzie wiedziało o różnych sprawach dotyczących właśnie problemów, z którymi borykają się kobiety. Chociażby weźmy prosty temat, znaczy bardzo trudny, opieka nad osobami z niepełnosprawnościami. 80% osób, które zajmują się osobami z niepełnosprawnościami, to są kobiety. Bardzo często niestety samotne, bo często partner, mąż, ojciec dziecka, jak się dowiaduje o niepełnosprawności, zwyczajnie znika. I one albo robią, albo wspólnie się zajmują osobą z niepełnosprawnościami, albo samotnie. I jak tego nikt nie opowie, to bardzo wiele osób tego nie zauważy. Jak ci panowie posłowie, którzy od lat są posłami, żyją w swojej banieczce, są samotnymi kawalerami z kotem, mają wiedzieć o takich realnych problemach ludzi? A nawet jak o nich wiedzą, to nie będą o nie walczyć, bo to nie będzie dla nich cel życia i działalności politycznej. Będą walczyć o władzę, a trzeba walczyć o sprawy.
Czy myśli Pani, że gdyby odmieniła się władza, że idziemy w kierunku jednak rozdzielenia Kościoła od państwa, to znaczy, czy ten wpływ Kościoła, już ktoś może zagwarantować, nie będzie taki, że będzie siedział przedstawiciel organizacji kościelnej i sądził kobietę?
Niech organizacje wszystkie będą traktowane na równi.
Pytanie nie jest o to, gdzie on siedzi, ale jaki ma wpływ.
No właśnie. Czy to się może odmienić?
I to, co dla mnie jest fundamentalne, to jest rozdział Kościoła od państwa. To nie jest z krzywdą <laughs> dla nikogo, to jest z czystym zyskiem. Bo jeżeli religia jest w Kościele, to wtedy dla tej religii jest znacznie lepiej. Jest w miejscu sakrum. Dzieci mają specjalne wyjście, są w salce katechetycznej, mogą się skupić na tym, co tam się dzieje, mieć kontakt z Kościołem. A jak mają to między wciśnięte WF a chemię, to moim zdaniem niewiele zyskują, a cała reszta, w sensie takim ducha religijnego, a cała reszta zwyczajnie traci. Ja bym po prostu uważała, że religię trzeba przenieść do salek katechetycznych, że nie ma powodu, żeby ten wpływ Kościoła był tak gigantyczny. Klauzula sumienia wynika z pobudek religijnych i nie ma wytłumaczenia, czemu publiczne instytucje, jakimi są szpitale, używają klauzuli sumienia, przekładając ją na instytucje. Naprawdę trzeba pewne rzeczy uregulować, które właśnie wynikają ze zbytniego połączenia Kościoła z państwem. Kwestie finansowe, podatkowe. Naprawdę w tych trudnych czasach cóż by takiego stało się Kościołowi, jakby zwyczajnie trochę dołożył się do wspólnego budżetu, opodatkował tacę, tak jak wszyscy płacimy podatki, a może też by się nic nie stało biskupom, jakby przestali inwestować w swoje fantastyczne posiadłości, a podzielili się z tymi biednymi księżmi, którzy często, czy zakonnicami, którzy często wykonują naprawdę sensowną, taką dobrą ludzką pracę, a zajęli się też tępieniem pedofilów w sutannach, którzy nadal są kryci i przenoszeni z parafii do parafii.
Czy właśnie w takim życiu polityczki, już na takim etapie, jakim pani jest, czy jest jeszcze trochę czasu na jakieś swoje rzeczy prywatne, hobby i jeśli tak, to co?
Jakbyśmy wszyscy zajmujący się polityką nie mieli czasu na swoje hobby i rodzinę, to bylibyśmy nieszczęśliwymi gośćmi z kotem. <laughs> I tak się kończy, jak nie ma czasu na hobby.
Czyli hobby jest potrzebne <laughs> dla zdrowia społeczeństwa.
Jest potrzebne, jest potrzebne. Dokładnie. I no tak, staram się mieć czas. Ja pierwsze, że też, żeby odreagować, staram się biegać regularnie, pływać. Mnie w ogóle cieszy to, co robię. I tak jak oczywiście bywam zmęczona, to jest gdzieś, znaczy ja robię to, co lubię, to, co chcę. Ja naprawdę lubię spotkać się z ludźmi. To nie jest tak, że mnie to jakoś szczególnie męczy. Oczywiście fizycznie tak, ale to jest to, co właściwie chcę robić. No to ja mam to szczęście, że po prostu mam taką pracę, która mnie bawi i cieszy. Bardzo lubię czytać, <laughs> więc jak tylko mam czas, to siadam i czytam, a jak nie mam czasu czytać, to łączę to z bieganiem i słucham audiobooków. Mam bardzo fajne dzieci i bardzo fajnego partnera życiowego. I też staramy się ze sobą <laughs> spędzać trochę czasu. I wydaje mi się, że to jest też dla nich fajne, że matka jest, jak już jest z nimi, to jest na 100%.
Takie cechy, które pani widzi, że powinna mieć kobieta w polityce, Które pomagają, co przeszkadza?
Nie wiem, czy jest jakiś zbiór cech, które kobieta akurat powinna mieć w polityce. Myślę, że każdy polityk czy polityczka powinni mieć kilka rzeczy. Po pierwsze, wiedzieć, o co im chodzi i powinno im chodzić o coś innego niż własna kariera. Po drugie, to jest praca, która wymaga pracowitości i sympatii do ludzi. Trzeba tę sympatię do ludzi mieć. Po trzecie, bardzo bym chciała, żeby politycy w Polsce byli uczciwi. Tak po prostu po ludzku przyzwoici. Ta przyzwoitość wydaje mi się najważniejsza. A kobiety chciałabym, żeby się nie bały innych kobiet, żeby umiały ze sobą współpracować. To jest super ważne, bo to wsparcie, jakie potrafią sobie dać wzajemnie, jest nieocenione. My zawsze jesteśmy gdzieś tam potraktowane, szczególnie właśnie w tym życiu społeczno-politycznym, trochę gorzej, trochę zepchnięte. Zawsze tych kobiet mniej w zarządach, czy samorządów, czy różnego rodzaju władz, czy instytucji, więc jak się w kilka zbierze, to i da sobie wzajemnie wsparcie i nawet czasami sobie pomyśli, kurczę, no nie do końca się z nią zgadzam, ale powiem, że dobrze mówi. To jest dużo. Tego się zresztą trochę trzeba po prostu nauczyć, żeby pamiętać, że mężczyźni to robią automatycznie, a my musimy też to robić, żeby za każdym razem powołać się na... Jak się musimy na kogoś powołać, nawiązać do kogoś, kto coś powiedział, to pochwalmy kobietę. W ogóle pochwalić inne kobiety, być z nimi, mówić, że robią super robotę. Po prostu być dla siebie dobre i miłe i ze sobą współpracować. To nie jest trudne. To się udaje w wielu krajach. Te rządy, gdzie jest pół na pół kobiet i mężczyzn, albo rządy prowadzone przez kobiety, tak jak w krajach skandynawskich, przecież funkcjonują super. I to tylko jakaś banda dziadersów patrzy, o, kobieta jest premierem, o, tyle kobiet w rządzie. No kurczę, funkcjonuje kraj, funkcjonuje, no to dobrze.
Czyli idziemy w dobrym kierunku.
Tak, idziemy w dobrym kierunku. Myślę, że idziemy po prawdziwą równość.
Bardzo dziękuję naprawdę za wszystko.
Dziękuję bardzo.
<laughs>